Przemierzają Polskę z sercem pełnym nadziei, by uratować życie Grzegorza. Z Zakopanego na Hel, Darek Strojewski i jego pies walczą z kilometrami i żywiołami, napotykając niezwykłą życzliwość i wsparcie. Poznaj poruszającą podróż, gdzie każdy krok zbliża do celu, a wspólna determinacja czyni cuda. Wyruszamy z Zakopanego, by dotrzeć do Helu, zmierzając w jednym, niezwykle ważnym celu – uratować życie młodego człowieka. Grzegorz, zaledwie 23-letni chłopak, toczy zaciętą walkę z ciężkim przeciwnikiem nowotworem. Każda, nawet najmniejsza wpłata ma kluczowe znaczenie, przybliżając nas do tego, by odwrócić jego los. Wierzymy, że razem możemy osiągnąć rzeczy, które do tej pory wydawały się niemożliwe. Darek Strojewski, pełen zapału, apeluje o pomoc na popularnej platformie internetowej. Przemierza on Polskę w towarzystwie psa, startując w górzystych krajobrazach i zmierzając ku brzegom Morza Bałtyckiego. Dnia 12 lipca bieżącego roku Darek rozpoczął swoją podróż, wychodząc ze Starachowic w kierunku Zakopanego. Nie wiedział wtedy, co go czeka na tej długiej trasie. Rzeczywistość przekroczyła jego wyobrażenia. Wiele przeżytych przygód, niezliczona ilość kroków i ogrom kilometrowych odcinków towarzyszą mu przez ten czas. Po drodze miał okazję podziwiać malownicze góry, rozległe pola i urokliwe wioski, gdzie spotykał ludzi z niezwykłą empatią i gotowością do pomocy. Nie obyło się bez trudnych momentów. Słońce potrafiło aż palić stopy na rozgrzanym asfalcie, a ulewy zamieniały ścieżki na błotniste potoki. Miejsca do spania były różne, często zaskakujące. Od przykościelnych ław po polne łąki, czasem nawet zagrody z kozami stanowiły schronienie dla zmęczonych podróżników. Każdy dzień pełen był niespodzianek, nowych wyzwań, ale także nieoczekiwanych uśmiechów losu. Po tych intensywnych doświadczeniach bezdomny podróżnik wraz ze swym czworonożnym towarzyszem zdecydował o rozpoczęciu jeszcze bardziej ambitnego przedsięwzięcia – trasy z Zakopanego na Hel. Wszystko to z myślą o pomocy Grzegorzowi, który stawia czoła poważnej chorobie. Dzień 20 to szczególna chwila, osiągnięcie miejscowości Piątek, znanego jako geometryczny środek Polski. Przekroczenie tego punktu oznacza, że połowa drogi jest już za nami. Każdy krok przybliża nas do końcowego celu na Helu i jednocześnie oddala od Zakopanego. Poszukując miejsca na biwak, Darek zdecydował się skorzystać z pomocy lokalnej społeczności za pośrednictwem internetu. Odpowiedź, którą uzyskał, przeszła jego oczekiwania. Region łódzki okazał się niezwykle życzliwy, oferując mu liczne miejsca z noclegiem, prysznicem czy herbatą. Tylko ziemi pod namiot jakby zabrakło w tych ofertach. Żarty żartami, ale taka hojność to prawdziwa tradycja.
Rozczarowana, a równocześnie wdzięczna postawa Dareka podkreśla jedno: zaangażowanie ludzi, ich gotowość do pomocy finansowej i duchowej jest nieocenione. To serca tych ludzi sprawiają, że ten niezwykły projekt może się urzeczywistnić. Podczas moich licznych wędrówek, zwłaszcza tych, które organizuję, żeby wesprzeć działania charytatywne, najczęściej napotykane pytania oscylują wokół kwestii finansowych. Ludzie zastanawiają się, w jaki sposób Siepomaga przyczynia się do finansowania naszych inicjatyw lub jak zdobywamy środki na materialne wsparcie naszych przedsięwzięć. Odpowiedź na te niejednokrotnie podejrzliwe pytania jest krótka i jednoznaczna. Nie otrzymujemy żadnych pieniędzy, ani nie spodziewamy się ich w zamian za nasze wysiłki. Wynika to z faktu, że niekiedy otaczający nas świat każe wątpić w ideę poświęcenia swojego czasu, energii, a czasem nawet osobistego komfortu, w imię wyższego dobra. Gdy komunikuję innym, że gotów jestem przemierzać setki kilometrów dla kogoś innego, spotykam się często z reakcjami pełnymi niedowierzania. A kiedy dodatkowo ujawniam, że żyję bez stałego adresu, czyli jestem osobą bezdomną, w oczach rozmówcy zazwyczaj pojawia się cała gama emocji, od zszokowania po współczucie. Takie zachowanie społeczne nie jest zaskakujące, biorąc pod uwagę, że na ogół kojarzymy bezdomność z ograniczeniami różnego rodzaju, z zagubieniem czy niepewnością życiową. Jednak ja wyznaję zupełnie odmienną filozofię. Uważam, że osoba ludzka nie jest określana przez miejsce, gdzie spędza noce, ani przez jej oficjalny status udokumentowany na papierze w urzędach. To, kim naprawdę jesteśmy, to kwestia naszego serca, tego, jak bardzo zdolni jesteśmy odczuwać miłość i chęć dzielenia się nią, niezależnie od zewnętrznych warunków. Moja misja pieszej wędrówki jest osobistym dowodem na to, że nawet jeśli życiowe okoliczności sprawią, że znajdziemy się na uboczu społeczeństwa, jesteśmy w stanie posiadać siłę, której nie sposób zmierzyć w kategoriach finansowych, ale która może odmienić świat wokół nas. Każdy krok, który stawiam na mojej drodze, jest jak jasna deklaracja, że nie zamierzam porzucać moich wartości, że nie przestaję wierzyć w potencjał drzemiący w ludzkim dobru. Czasami to właśnie ci, którzy zdają się mieć najmniej, potrafią zaoferować światu najwięcej. Nie chodzi tu o wsparcie finansowe, ani o coś materialnego, ale o czas, serce i niezmienne zaangażowanie. Tak, jestem bezdomny, jednakże stanowi to mój świadomy wybór. Postanowiłem obrać tę ścieżkę celowo, ponieważ głęboko wierzę, że autentyczna wolność oraz prawdziwa siła wypływają z naszego wnętrza, z tego, co pielęgnujemy w duszy, nie zaś z posiadanych dóbr materialnych. Nie uciekam przed światem rzeczywistym, nie jestem przypadkowym wędrowcem bez mapy ani celu. Każdy mój krok jest przemyślany i wynikający z mocnego zaangażowania w realizację wytyczonych celów. Ta wyprawa jest dla mnie czymś zdecydowanie głębszym niż zwykła podróż.
To świadoma decyzja poświęcenia czasu, energii i wszelkich zasobów, aby podjąć się czegoś naprawdę wartościowego. Chodzi o wsparcie Grzegorza, który toczy heroiczną walkę o swoje życie. W trakcie tej drogi muszę doskonalić swoją asertywność, aby nie wpaść w pułapkę komfortu. Zaskakujące jest to, jak szybko człowiek przyzwyczaja się do wygód, takich jak ciepły poranek czy łazienka tuż obok łóżka. Tego rodzaju udogodnienia mogą usypiać naszą czujność i motywację do działania. Moim odwiecznym wyzwaniem jest podjęcie samego startu, ponieważ po rozpoczęciu nie zatrzymujemy się i pędzimy do celu bez opamiętania. Najgorzej jest jednak wykonać ten pierwszy, najważniejszy krok.
Kliknij suba po więcej ciekawych wiadomości.